My żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Pójdźmy, zabijmy naród ten. I uknowali między sobą zdradę. I umęczono naród polski i złożono w grobie, a królowie wykrzyknęli: zabiliśmy i pokonaliśmy wolność. A wykrzyknęli głupio, bo naród polski nie umarł.
Żadne ciemiana nadto nie zaszczycą, co być nie mogło przez wiek twą ozdobą, przez serce żywe, co w piersiach nam bije. Bo wolność to jest tyle, ilu nas poległo.
Chciałem podziękować naszym miłym gościom za uświetnienie dzisiejszego apelu, wszystkim nauczycielom, którzy bardzo zaangażowali się w przygotowanie tej wyjątkowej uroczystości, no ale przede wszystkim Wam, że z takim zapałem wszystkie klasy śpiewały.
Niech żywi nie tracą nadziei, mimo że bólu i śmierci wystarczająco widzieli. Nie tracą wiary w sens życia i dalszych kroków, mimo że brak im sił, a coraz więcej wrogów.
Jak kamienie przez Nie mając wpływu na nic, rzuceni w okrutny taniec, nie mając wspomnień, nie rozumiejąc teraźniejszości, upadają za trudno, rzucając swoją dary młodości. Kiedy trzeba śmieć idą po kolei, by zawsze myślał,